Każda kobieta ma w sobie energię, która sprawia, że czuje się lekka, piękna i pełna życia. Ale w codziennym pośpiechu, wśród obowiązków i zmęczenia, ta energia często zostaje przygaszona. Może i ty masz wrażenie, że coś w tobie zniknęło. Że kiedyś czułaś się bardziej kobieca, bardziej obecna we własnym ciele, bardziej połączona ze swoją wewnętrzną mocą. Ale prawda jest taka, że nic w tobie nie zniknęło. Twoja kobiecość wciąż tam jest. Może jest uśpiona, może czeka, aż dasz jej przestrzeń, aż przypomnisz sobie, jak dobrze jest czuć siebie. I wcale nie musisz czekać na lepszy moment, na mniej obowiązków, na więcej czasu. Możesz zacząć już teraz, małymi krokami, prostymi gestami, które pomogą ci odzyskać połączenie ze sobą. Dziś chcę podzielić się z tobą jednym z najprostszych, ale jednocześnie najbardziej skutecznych sposobów na rozbudzenie kobiecej energii. Tym sposobem jest ruch. Nieforsowny trening, nie kolejne zadanie do wykonania, ale ruch, który sprawia przyjemność. Ruch, który pozwala ci poczuć swoje ciało, wejść w kontakt ze sobą, wrócić do swojej naturalnej lekkości i swobody. Twoje ciało jest twoim domem. To ono mówi ci, czego potrzebujesz, to ono wysyła sygnały, których często nie słyszysz. Kiedy jesteś spięta, ono to czuje. Kiedy żyjesz w pośpiechu, ono się kurczy, zamyka. Kiedy jesteś pod presją, twój oddech staje się płytki, a ruchy szybkie i mechaniczne. Ale możesz to zmienić. Możesz zacząć od czegoś bardzo prostego. Możesz wstać, przeciągnąć się powoli, poczuć, jak rozluźnia się twoje ciało. Możesz włączyć muzykę i pozwolić sobie na kilka minut swobodnego ruchu. Nie musisz tańczyć dla nikogo, nie musisz robić tego perfekcyjnie. Po prostu pozwól swojemu ciału się obudzić. Jeśli masz mało czasu, możesz dodać więcej lekkości nawet do codziennych czynności. Możesz poruszać się inaczej, kiedy się ubierasz, kiedy nalewasz sobie herbatę, kiedy idziesz ulicą. Możesz włożyć w swoje ruchy trochę więcej swobody, trochę więcej siebie. Możesz spróbować czegoś nowego. Może taniec intuicyjny, może delikatne kołysanie biodrami podczas mycia zębów, może głębszy oddech połączony z rozciągnięciem ramion. Nie chodzi o to, żeby coś poprawić. Chodzi o to, żeby poczuć. Poczuć swoją kobiecość, swoją miękkość, swoją naturalną grację. Daj sobie dzisiaj chociaż kilka minut na ruch, który sprawia ci przyjemność. Może to być spacer, może kołysanie biodrami przy ulubionej piosence, może świadome dotykanie własnej skóry, by poczuć ją na nowo. Twoje ciało to nie tylko narzędzie do działania. To miejsce, w którym mieszka twoja kobieca energia. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecości każdego dnia, pobierz bezpłatny poradnik o 5 niesamowitych rytuałach, które pomagają odzyskać połączenie ze sobą. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Jesteś piękna. Zasługujesz na to, by czuć się dobrze w swoim ciele.